W sali pensjonatu Zespołu Szkół nr 2 w Dzierżoniowie odbyła się konferencja pod tytułem Kucharz czy murarz? Każdy jest potrzebny krajowi. Staże i praktyki zagraniczne organizowane są dla osób kształcących się i szkolących zawodowo, a współfinansowany jest przez Unię Europejską w ramach środków Europejskiego Funduszu Społecznego.
Projekt Praktyka w Unii Europejskiej sukcesem w karierze zawodowej to niezmiernie ważny dla nas projekt. W projekcie brało udział 40 uczniów, 30 kucharzy i 10 murarzy. Projekt był realizowany we Frankfurcie nad Odrą, w CKP niemieckim. Trwał on 30 dni. Był połączeniem praktyki zawodowej, kształceniem w ramach tych zawodów obu, niezmiernie ważnym dla naszego regionu, tutaj dla uczniów. W ramach tego projektu również były doskonalone umiejętności kluczowe, czyli umiejętności języka, poznanie języka niemieckiego, umiejętności kulturowej, poznanie języka, poznanie terenu tamtych, także niezmiernie ważny projekt dla nas.
Staże uczniów, 4 grupy, 40 uczniów łącznie od kwietnia 2013 roku i w połowie października teraz zjechała czwarta grupa. Projekt był skierowany do uczniów klasy szkoły zasadniczej, murarz, tynkarz oraz kucharz i do uczniów technikum kucharz, technik, organizator usług gastronomicznych.
Jak mówi koordynator projektu Artur Duda, wraz z uczniami tego rodzaju staże są bardzo przydatne. Dzięki nim uczeń przełamuje chociażby barierę językową.
Każdy z uczniów zyskał wiedzę, poznał, na czym polega praca w swoim zawodzie w kraju sąsiednim, czyli w Niemczech. Mógł poznać proces dydaktyczny i proces tworzenia produktów, podań od podstaw aż po punkt finalny. Projekt w ogóle, cały koszt projektu to jest około 350 tysięcy, to duży projekt. I mam nadzieję, że uczniowie skorzystali z tego i w to w najbliższym czasie pokaże się dzięki temu ich doświadczeniu, to również skorzystają pracodawcy naszego rejonu, bo to też głównie o to chodziło, żeby to, co tam się nauczą, mogli przekazać też na nasz rynek.
Nauczyłam się na pewno języka, to jest potrzebne w naszej klasie technikowskiej. Na pewno jak żyją ludzie w Niemczech, to jest najważniejsze.
Pracowałem na kuchni, poznałem dużo nowych, ciekawych potraw. No, byłem dużo doświadczenia nowego, poznałem dużo ciekawych ludzi.
Myślę, że projekt daje ogromne doświadczenie, przede wszystkim poznanie nowoczesnych technologii, poznanie nowoczesnych form zarządzania, zarządzania zakładem pracy, zarządzania miejscem pracy, poznanie innych kultur. To są niezmiernie ważne elementy, które pozwolą uczniowi Otworzyć się na świat i potem zdobywać nowe miejsca pracy, rynki pracy. Rynek pracy w tej chwili jest rynkiem europejskim. Wielu naszych uczniów wyjeżdża za granicę do pracy, dlatego też poznanie tamtych rynków jest dla nas bardzo ważne.
Podczas konferencji odbyła się prezentacja rezultatów praktyki zawodowej we Frankfurcie. Uczniowie placówki z Dzierżoniowa w przyszłym roku wezmą udział w kolejnym stażu. O tym, że warto, przekonuje młodzież.
Jesteśmy już zatwierdzeni do drugiego projektu na przyszły rok kalendarzowy, to 2014, i w przyszłym roku będzie wyjeżdżało tym razem do szkoły partnerskiej w Czeskiej Republice, do Żamberka 18 uczniów, dwie grupy. Jedna grupa 8 uczniów to jest na poziomie zasadniczej szkoły zawodowej, instalatorzy, i na poziomie technikum to będą kucharze.
Na pewno będę mieć lepszą ocenę z języka niemieckiego, to jest na pewno ważne. Na pewno będę mogła powiedzieć uczniom z naszej szkoły, zachęcić ich do tego, aby pojechali, ponieważ ja sama miałam wątpliwości co do tego, aby pojechać tam za granicę, ponieważ nie byłam dobra z języka niemieckiego.
Na pewno bym im opowiedział te przeżycia wszystkie, które tam przez ten miesiąc czasu zdobyłem. No i myślę, że to by im wystarczyło do tego, aby wzięli też udział w tym programie.
W trakcie spotkania omówiono również temat lokalnego rynku pracy w branży gastronomicznej i budowlanej.
Proszę Państwa, to jest niezmiernie.